Instrumentalnie tak. Położyć cię rozebraną na stole, usiąść na pufie u twego boku, zakasać rękawy i zamienić drżące ciało w fortepian. Wydobyć to niepowtarzalne brzmienie. Niech moje oczy hipnotyzują, a usta oszałamiają, gdy będę całował klawiaturę. Czuj dotyk wzroku, pozwól pieścić się słowami. Wydobądź z siebie dźwięki, które czekały na zaistnienie, a przeznaczone są tylko dla mnie. Niech oszołomione muzyką powietrze echem powróci z ciepłych gór, po drodze nasyciwszy miłością stada zaskoczonych ptaków. Obudź westchnieniem anioły i rozpłyń się, uleć jak eter tam, gdzie chcesz mnie zabrać w nagrodę za nowe życie. Obiecaj, że nigdy już nie wrócimy. Witold Tylkowski w interpretacji Anita Kopańska.